Szybki poradnik na pokonanie Cryogena, czyli latającej kostki lodu. Żeby go przywołać, jest jedna opcja. Trzeba użyć itemu Cryo Key na biomie zimowym lub w lodowej jaskini. 400 zdrowia powinno wystarczyć. Potrzebne akcesoria to Fairy Wings, Cobalt Shield, emblemat klasy, którą grasz, Berserker Glove i Terra Spark Boots. Załóżcie Palladium lub Cobalt Armor oraz weźcie Caustic Edge. Przed walką wypijcie Regeneration, Iron Skin, Swiftness, Endurance, Wrath i Life Force Potion. Zjedzcie coś, co daje upgrade'y, np. Bacon. Przed walką zbudujcie trzy długie platformy, które przydadzą się do uników. Cryogen strzela wokół siebie co jakieś 3 sekundy kilkunastoma lodowymi kolcami. Dodatkowo pojawia się wokół niego chroniąca kolczasta kopuła oraz będzie się kręcił i szarżował w gracza. Czasami zostawia w powietrzu trzy kulki, z których wystrzeliwuje się wiele kolców. Po zabiciu macie 100% szans na Essence of Elium, Soul of Cryogen, Greater Healing Potki i Cryogen Lore. Masz 25% szans na te itemy. Jest 33% szans na Frozen Key, którym otwiera się skrzynię lodową w dungeonie. Mniej szans jest na Glacial Embrace, Cryogen Mask i Cryogen Trophy.